Yo, siemano, z tej strony Wenz. Dzisiaj nagrywamy Brawl Stars, ale gdy raz przegram, to podaję jedną cyfrę mojego telefonu. Więc będzie naprawdę grubo. Dzisiaj gram sobie Edgarem, bo chciałbym wbić na dwudziestą rangę. No i co? Ja zaczynam. A wy w tym czasie, jak mi się ładuje, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod moim kanałem. Będzie mi bardzo miło, żeby być na bieżąco też. A my zaczynamy z rundką. Na razie widzę, że tam Nita, ale idę po powery, no. Tak myślałam, że żeby on mnie nie zabił. No dawaj, dawaj, chodź tu. Skupiony jesteś, typie, czy co? Dobra, idę tu. Nie no, nie zabije mnie. Zabij mnie. Zabije mnie na sto procent, no. Wiedziałem. Dobra, pierwsza moja cyfra telefonu to pięć. Jakby co. Żeby nie było za łatwo, to będę podawał słownie. pięć jakby co. Mm, zabił go. Dobra. Minus trzy, no nie. pięć. Zapamiętajcie. pięć. Dobra. Następna runda. Mm, lecimy po tamte parę powery. O nie, tu Piperka jest. Mam je na hito. No teraz już nie. Na tyle dobrze, że mnie nie ma na hita. Prawie, widzieliście to? Prawie mnie strzeliła. O nie. O, o, mam bardzo mało H P. Bardzo mało H P. Na odcinku mi gorzej idzie niż normalnie. Ojej. Dobra, druga cyfra telefonu to zero. Nie no. Normalnie mi teraz gorzej idzie. A wtedy to ciągle miałem drugie, trzecie, czwarte, pierwsze miejsce. A teraz to co? Może nie będę tak podjeżdżał. Mówię, że może nie będę tak podjeżdżał, żeby nie przegrywać ciągle, bo ja też tu tracę pucharki. Dobra, trzecia cyfra telefonu to pięć.
Nie będę tak podjeżdżał, bo wtedy też tak nie podjeżdżałem, to może jest tego sprawa. Będę po prostu podjeżdżał, gdy będę miał no więcej szans niż czterdzieści procent. Wtedy miałem mało procent. Uch, myślałem, że mnie zabije, ale jednak nie. Dobra, dobra. Nie idę na razie tam, ale ja bym wiedział, bym ją zabił. Nie wiem, ile ma pasku, paska do załadowania super ataku. To lepiej nie podjeżdżać. Ale ma zero paru cubesów to. Dobra, ten El Primo chyba chciał mnie podjechać, ale zrezygnował. Woli dłużej żyć. Okej. Oni są jakieś dziwni. Nie widział mnie? No serio, nie widział mnie ten Rico. Dobra. Chodź tutaj, nie chcę. Chcę skończyć tą rundkę, bo nie, nie będzie ten odcinek trwał wieki. Dobra. Idziemy tam. Widzę, że tam się naparzają tak. O nie, no ona nie umie grać normalnie. Z ulta na daleko. Dobra, już nie żyjesz. Dobra. Wygraliśmy. Win. Easy. To było easy akurat. To było easy. Ta gra była easy. Znaczy mogę tam zginąć, ale trzeba się skupić. Bo gdzie się skupia, to wtedy się nic nie mówi. Ja tak mam na przykład. I nie mogą wtedy więcej gadać. Albo coś tam, nie wiem. Albo chce im się jeść. To by było dziwne. Co? Co? Dobra. Czwarta cyferka mojego telefonu to też pięć. O ja, no tak jak minus pięć. Nie mogę na to patrzeć. Na odcinku mi gorzej idzie niż normalnie. Ja tu tak zauważyłem, że jeśli nagrywam, to wtedy mi gorzej idzie. To nie wiem dlaczego. Po prostu może, bo chcę, żeby było dobrze, ale źle. O ja, no, ja, no. Nie podjeżdżaj mnie tu, bo zginiesz. Albo ja zginę. No, ja myślę, że ja zginę. <laughs> Wy też tak macie, że spotykacie Tomarów? Ojej, nienawidzę tego. Ja stąd odlatuję. <gasps> Ja myślałam, że to klon! O cholera, ja myślałam, że to klon. To też znowu pięć. A może zagram sobie kimś innym, bo widzę, że mi źle idzie. Mm. Też sobie Leonem zagram. Albo nie, żebym tak dużo nie minusował. Czekajcie. To wezmę sobie może... Hmm, kogo by tu wziąć? Dobra, wezmę Daryla. Co mi tam? To lecimy z tym śledziem. Okej. Tutaj się respimy. No ja lubię obok skrzynek się respić, tylko że dużo osób wtedy tam idzie, ale za to mamy więcej skrzynek dla siebie i możemy innych porozwalać. Wiem, że nic nie mówię. I o to mi chodziło, żeby nic nie mówić. Pewnie napiszecie w komentarzu, żebym kupił sobie mikrofon. No taki mam zamiar. Ale na razie nie. Na razie... Nie! Uch! Widzieliście to? Ojej. Dobra. Jakby co, to mi się ładuje telefon, to mogę mieć małe lagensony. Giń, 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 giń. Sorry, że ja tak się ciągle nie odzywam jak inni youtuberzy, ale no po prostu muszę się skupić. A... No, skupić. Właśnie skupić. Kolejna cyfra mojego telefonu to jeden. Pewnie podam tu cały numer telefonu. O Boże. Ale i tak nie będzie mi tyle subskrypcji. Przychodziło powiadomień czy coś, bo nie mam tak za dużo fanów. To jest smutne.
Bo wiecie, że dziewięćdziesiąt jeden procent osób, którzy mnie oglądają, mnie nie subskrybują, więc jeśli jeszcze masz czerwony przycisk subskrybuj, to zmień go na szary i dzwoneczek, żeby dyndał. Dobra, a my się zajmujemy odcinkiem. Okej. Bierz to. W ogóle na odcinkach to mi gorzej idzie. Już chyba to mówiłem, po co? Gorzej mi idzie w Brawl Stars, a tak to jestem takim koksem, że ja mogę wbić dwieście pucharków w, nie wiem, pięć, nie no, nie pięć, ale w kilka tam rund, w pół godziny. Wiem, że to nie za, nie za dużo, ale dobra. O nie, podjechała mnie, ale widzę, że zrezygnowała. Ile ona bije? Dobra, dobra. Bo dwóch mnie podjeżdża, ja muszę uciekać stąd. Roxu, koksu, pomóż! Dobra. Uff. Kolejna cyfra mojego telefonu to dwa. Pewnie i tak dużo osób nie zapamięta, bo mało co zobaczę, ale pewnie dużo osób nie zapamięta tego numeru do telefonu, bo podaję tak, a nie piszę, więc to dobrze czy źle? Nie wiem, w sumie sam. Jakby co, to będę odpisywał wszystkim, ale nie tak, że co sekundę, tylko na przykład będę miał jeszcze inne sprawy do załatwienia. To nie piszcie ciągle, bo ja wyciszę albo zmienię numer. Jeśli będzie mi ciągle bum, bum. Jeśli będziecie do mnie dzwonić, to ciągle muzyka Kalucha. W ogóle wpadajcie do, do Kalucha, on ma fajne tam, nagrywa prawdziwe życie. Kupiłem od niego etui, ale niestety mi nie pasuje, bo chyba źle mi przysłali albo źle zaznaczyłem. Ale ja tam się nie denerwuję na nich. Bym mógł odesłać, bo tam pisze, że nie można zwracać, ale zobaczę jeszcze. Okej. Ona mnie podjeżdża i ucieka. W ogóle to jest dziwne. No i nie żyjesz. Warto mnie było podjeżdżać? Warto było? Pewnie zaraz postawi działko, ale warto? O nie, nie postawiła. Chyba nie zdążyła albo nie miała ulta jeszcze. Nie no, ja to przegram.
Nie no. Dobra. Kolejna cyfra <laughs> mojego telefonu to zero. Jeśli to mówiłem. A nie wiem, czy mówiłem to. Chyba nie mówiłem. To zero. To jest zero. Dobra, to zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. Tylko może otworzę skrzynkę. Dobra. I zagramy jeszcze jedną rundkę. Albo dwie. Zobaczę. Bo nie chcę, żeby ten filmik też trwał nie wiadomo ile. Więc nie będzie miał bardzo dużo. Jakoś nie będzie trwał długo, o. Tak powiem. Bo chciałem powiedzieć dużo rundek, ale to wtedy by nie miało za bardzo chyba sensu, bo mógłbym... Dobra. Zmieniam temat. Ona mnie widzę, że ona ucieka. Bardzo nie wiem, czy ogarnia ona. Pewnie nie, ale i tak ją rozwalę. Bo jeśli coś jest, to trzeba korzystać. Nani, no cholera, ja chciałbym mieć Nani na tym koncie, ale ona jest dobra. Mam tego skina. Dobra. Roxu, koksu. Wiedziałem, że ona mnie tym podjedzie. Wiedziałem, wie, wręcz wiedziałem. Jest. <gasps> pięć H P! pięć H P, o cholera. Wiem, że najmniej to było jeden, ale pięć H P. Mi najmniej zostało osiem. Teraz mam nowy mój rekord. pięć H P mi zostało. To dobrze, że w ogóle mi coś zostało. No po co? Po co się wycofałam? <gasps> Nie! Podaję mój cały numer telefonu. No nienormalne. Wręcz nie wierzę. Dobra, ostatnia cyfra to trzy. Mogę nawet wam napisać na... Y, tutaj mogę wam napisać. pięć.
Dobra, macie? Już. Żeby nie było tak łatwo. I co? Ja się z wami żegnam, jeśli chcecie kolejne odcineczki, że na przykład podaję adres, to będzie trochę grubo, ale adres albo na przykład o, e, piszcie w komentarzach, czy chcecie pogromcy mitów, na przykład w Brawl Stars i napiszcie hashtag mit i z czego ma być i co to będzie. Ale najchętniej bym ja robił z Brawl Stars, więc piszcie mity z Brawl Stars, a ja będę je sprawdzał. Oczywiście. Jeśli będę miał na przykład te postacie czy skiny. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć! Zostawcie lajka i subskrypcję pod moim kanałem, będzie mi bardzo miło. Pa!